Jeżeli ktoś z Was szuka niewielkiej latarki do codziennego użytku, to powinien obejrzeć to wideo, ponieważ będzie ono o tej oto latarce Olight i5T EOS. i5T EOS to naprawdę niewielka, kompaktowa latarka, prosta w obsłudze. Jej rozmiar pozwala zmieścić ją do kieszeni, do kieszeni kurtki, czy nawet w niewielkiej damskiej torebce też znajdzie miejsce. Na korpusie macie stalowy, sprężysty klips, który pozwoli umieścić ją na kieszeni bądź na pasku. Latarka świeci za pomocą diody LED, wyposażona jest w optykę PMMA TIR. Jej maksymalna moc to aż 300 lumenów i zasięg około 60 metrów. Wewnątrz latarki znajduje się zaawansowana elektronika, która zabezpiecza przed zbyt szybkim wyładowaniem się baterii paluszka 2A, którym zasilana jest ta latarka. Po włączeniu jej w maksymalnym trybie 300 lumenów i po upływie 3 minut w tymże trybie samoczynnie latarka przełączy się na tryb 150 lumenów, natomiast po kolejnych 25 minutach przełączy się na tryb 30 lumenów, tak aby nasza bateria zbyt szybko się nie rozładowała. Latarkę możecie również uruchomić od razu w trybie słabszym, czyli w trybie 15 lumenów. Korpus latarki, jak to u Olighta, wykonano z aluminium lotniczego, pokryty on jest anodyzacją, w tym przypadku w kolorze czarnym. Mamy tutaj antypoślizgową fakturę. Z tyłu korpusu znajduje się włącznik. Latarka posiada normę szczelności IPX8, a więc odporna jest na zanurzenie na głębokości do 2 metrów. i5T EOS możecie kupić również w innych wariantach kolorystycznych, nie tylko w kolorze czarnym. Znajdziecie je również w naszej ofercie w kolorze miedziowym, szarym, zielonym czy desert tan. To tyle o tej latarce, a mi nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Was na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.